Minęło mi dziewięć miesięcy, odkąd przyjechałem do Hiszpanii, a tak naprawdę od sześciu miesięcy mogę powiedzieć, że Hiszpania jest moim domem, bo mam tu swoje mieszkanie, mam tu swoje meble i ogólnie swoje życie. I po tych sześciu miesiącach to pomyślałem sobie, że to jest taki dobry moment podsumowań. Więc jeżeli rozważasz Hiszpanię jako miejsce emigracji chwilowej albo na stałe, no to może tym materiałem Ci pomogę. Powiem Ci, jakie są moje wrażenia po tych sześciu miesiącach, co mi się podobało, czy co nadal mi się podoba i też w drugą stronę, w takich sekcjach. No i mam nadzieję, że w ten sposób Ci trochę pomogę, żeby podjąć właściwą decyzję. No i pierwsza rzecz jest taka, że miałem do tej pory głównie wrażenia z zimy i ta zima nie jest wcale taka zła w Hiszpanii. Na pewno jest łagodniejsza i łatwiejsza niż zima w Holandii i niż zima w Polsce. Ale Hiszpania też jest dużym krajem, więc ja mieszkam na północy i na północy ta zima nadal występuje. Trzeba mieć kurtkę na przykład zimową. Im bardziej na południe, tym ta zima jest mniej dotkliwa i tym więcej ciepłych i słonecznych dni. I nie chcę powiedzieć, że tu na północy nie ma takich dni, kiedy jest zima, ale jest słońce i tego słońca jest bardzo dużo, to te dni są naprawdę przyjemne i w słońcu jest ciepło. A jeżeli zaplanujesz sobie życie bardziej na południu, czy na przykład w Walencji albo w Andaluzji, no to możesz liczyć na jeszcze więcej tych ciepłych, słonecznych dni. I nawet na TikToku pojawiają się takie filmiki, gdzie ludzie w styczniu czy w lutym spędzają sobie czas na plaży. Przede mną jeszcze wiosna, lato i jesień, przynajmniej to jest mój plan minimum. No i będę obserwować, jak wygląda życie wiosną, latem i latem pewnie większość z nas kojarzy, ale jestem też ciekawy właśnie wiosny i jesieni. Wcale nie jest tak różowo i wcale nie jest tak dobrze, szczególnie jeżeli porównujemy sobie sytuację z rynkiem pracy w Polsce i w Hiszpanii, ale też praca i to, co robimy, pełni trochę inną funkcję w Hiszpanii i trochę inną funkcję w Polsce. Hiszpania to też kraj, który bardzo mocno dotknęły kryzysy ekonomiczne. I te kryzysy ekonomiczne bardzo mocno wpływały na to, jak wyglądał rynek pracy i jak kształtowało się bezrobocie, które było bardzo wysokie, szczególnie wśród młodego pokolenia. Teraz sytuacja gospodarcza w Hiszpanii jest bardzo dobra, jest chyba jedną z najlepszych sytuacji w całej Unii Europejskiej i to też widać na rynku pracy, czyli tworzone są miejsca pracy tutaj lokalnie w Hiszpanii, a dodatkowo też miejsca pracy są przesuwane z drogiej Europy zachodnio-północnej właśnie do Hiszpanii. No, czego ja też mogę być przykładem, bo ja przeniosłem się z Holandii właśnie do Hiszpanii, która jest po prostu tańszym miejscem pracy. I co to oznacza? No po pierwsze to, że Hiszpania nie jest tak atrakcyjnym rynkiem pracy jak na przykład Holandia. Czyli jeżeli chcecie zrobić kolejny krok w karierze i patrzycie tylko przez pryzmat kariery, no to oczywiście Holandia jest dużo bardziej atrakcyjna, bo jest więcej ofert pracy, lepiej płatnej pracy, więcej możliwości rozwoju.
W Hiszpanii nadal problem bezrobocia nie jest załatwiony i nie ma takiej sytuacji jak w Polsce, że brakuje rąk do pracy. I w związku z tym nie ma na przykład presji płacowej, czyli ludzie są gotowi podjąć pracę za niższe pieniądze niż to, co możecie uzyskać na przykład w Holandii, ale też w Polsce. No w Hiszpanii znajomości i relacje odgrywają bardzo ważną rolę i to też znajduje przełożenie na rynku pracy i dochodzi do takich elementów, które moglibyśmy nazwać nepotyzmem albo pracy z polecenia, czyli ktoś poleca kogoś, z kim już pracował. No a w Hiszpanii ma to jeszcze większe znaczenie, więc jako osoba z zewnątrz możecie czuć się po prostu dyskryminowani. Dodatkowy taki element, który niekoniecznie fajnie wygląda i niekoniecznie fajnie działa, to są headhunterzy, których tu jest bardzo dużo w Hiszpanii i oni reprezentują zazwyczaj bardzo niski poziom świadczonych usług, są mało profesjonalni, nie są przygotowani do tych rozmów, e, obiecują, że na przykład oddzwonią, a nie oddzwaniają, albo mówią, że oddzwonią, a oddzwaniają za pół roku. Więc ogólnie sytuacja, jeżeli chodzi o rynek pracy, jeżeli chodzi o headhunterów, jest bardzo słaba. Ciekawostką dla mnie było to, że Hiszpanie nie tworzą tej presji na korporacje, presji płacowej, żeby zarabiać więcej i więcej. Oni bardziej robią presję na rząd, żeby załatwił im stronę kosztową, czyli na przykład wprowadził regulację związaną z kosztami wynajmu, z kosztami zakupu mieszkania. Więc tak naprawdę korporacje w jakiś sposób są chronione, bo ludzie trochę pamiętają te kryzysy ekonomiczne i boją się o swoją pracę, więc są grzeczni w pracy, a są bardzo głośni, jeżeli chodzi o oczekiwania związane z, z regulacjami prawnymi. Jeżeli miałbym podsumować biurokrację w Hiszpanii, to wszystkie stereotypy, które krążą na ten temat, są prawdziwe, bo jest jeszcze gorzej. Biurokracja w Hiszpanii jest nielogiczna, jest frustrująca, zabiera dużo czasu i energii. No właśnie, jeżeli chodzi o tę kwestię czasu, to tutaj nie ma poszanowania dla ludzkiego czasu i stanie w kolejkach jest taką normą. Tu człowiek czuje się trochę jak w P R L-u, że niby umawiasz sobie spotkanie, ale i tak będziesz czekał w kolejce i tak naprawdę twój czas nie jest tak bardzo brany pod uwagę. Bez języka hiszpańskiego też nic, nic nie załatwicie i dajcie mi znać w komentarzach, czy dobrze to zrozumiałem, ale jak byłem w jakimś urzędzie, to pani mi powiedziała, że ona nie może nawet ze mną rozmawiać po angielsku, że jest to zabronione, że w urzędach muszą rozmawiać po hiszpańsku, więc znajomość języka hiszpańskiego jest jakby konieczna. Dodatkowo urzędnicy czy policjanci traktują was trochę z góry i jest to tak trochę jakby taka zależność ja władza, ty obywatel, ja mam nad tobą władzę i ty masz być pełen szacunku do mnie, bo ja reprezentuję kogoś lepszego od ciebie. Nie wiem, skąd to się wzięło. Moje przypuszczenie jest takie, że to są jeszcze reperkusje historyczne związane z dyktaturą Franco, kiedy władza miała dużą, duży wpływ na życie ludzi i ludzie się tej władzy bali. I mam wrażenie, że jakby ten system i ten styl tu nadal funkcjonuje. To, co ja robię, to Czasem staram się wyjść poza strefę swojego komfortu i próbuję coś załatwić samemu, ale zazwyczaj kończy się to jakąś awanturą, nerwami i frustracją, więc wynajmuję prawników, wynajmuję agencje, które za mnie to wszystko załatwiają, ale to też oznacza koszty. Jedzenie w dużej mierze też zależy, w którym regionie Hiszpanii się znajdujecie. Ja na północy znajduję się blisko kuchni baskijskiej. I ta kuchnia uchodzi za jedną z najlepszych na świecie i faktycznie tutaj jedzenie jest pyszne. Koło mnie jest wiele restauracji z gwiazdkami Michelin i co jest istotne, to jedzenie tutaj na mieście nie jest wcale tak drogie, szczególnie jak porównuję to do Holandii, albo nawet do Warszawy. Warszawa jest bardzo droga, Hiszpania jest bardziej taka cost friendly. Ważnym aspektem jest też to, że jedzenie nie jest celem samym w sobie, że jedzenie jest tylko tak naprawdę dodatkiem do życia społecznego. Czyli ludzie się spotykają, żeby gadać, bo oni naprawdę bardzo dużo mówią. To jest osobny aspekt, ale oni dużo mówią i jakby czasem chyba, żeby zrobić sobie przerwę w tym mówieniu, no to sobie coś złapią i zjedzą i po to coś zamawiają w restauracjach. Ludzie. No i tu jest pozytywna rzecz. Ludzie są dla siebie życzliwi i są sobą zainteresowani. Tak myślę sobie na przykład, kiedy porównuję to z Holandią, to w Holandii ludzie niekoniecznie są dla siebie życzliwi, ale są na pewno bardzo uprzejmi i są tacy wyedukowani i kulturalni. Natomiast w Polsce, i też dajcie znać w komentarzach, czy się mylę, ale mam wrażenie, że ludzie nie są dla siebie życzliwi. Tak z założenia, jeżeli kogoś nie znamy, to raczej nie jesteśmy dla siebie zbyt życzliwi. No jak już kogoś poznamy i się przyjaźnimy, to te relacje są naprawdę głębokie, ale co do zasady raczej ludzie, którzy się nie znają, nie są dla siebie życzliwi. Tutaj sytuacja jest trochę inna. Relacje międzyludzkie, i nie mówię tutaj o urzędach, są zazwyczaj bardzo przyjemne, ludzie są uśmiechnięci, radośni, chcą sobie pomóc i to jest naprawdę bardzo przyjemne i działa jak balsam na psychikę, bo daje też takie poczucie e, spokoju i bezpieczeństwa, że nie jesteśmy otoczeni wrogimi i źle nastawionymi do siebie ludźmi. No i tyle. E, mam nadzieję, że Wam się to podobało i że takie podsumowanie bardzo subiektywne w jakiś sposób Wam pomoże. I jeszcze raz, to jest podsumowanie po pół roku życia i bycia tutaj w Hiszpanii. I oczywiście pewne rzeczy będą mi się zmieniać, będą ewoluować, ale też pewnie zauważę nowe rzeczy. O tym też Wam dam znać. Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze, więc wszystkiego najlepszego. <laughs> Trzymajcie się, cześć.